Mały książę. Komentarz wjeżdża.
Może plusy i minusy nowego miejsca, miasta i co was skłoniło do zmiany otoczenia, jeśli to nie tajemnica?
Co cię skłoniło?
Ty.
Ja. Co mnie skłoniło?
To ty powiedz.
Co mnie skłoniło do zmiany miejsca zamieszkania? Ciężki temat, nie?
No trochę. Ale to i tak wszystko było dosyć spontanicznie zrobione, bo to praktycznie jednego dnia znaleźliśmy ogłoszenie o wynajmie tego mieszkania i praktycznie tego samego dnia pojechaliśmy je zobaczyć i od razu następnego dnia podpisaliśmy umowę i tylko czekaliśmy na wprowadzenie się.
Następnego dnia podpisać. I tak naprawdę po podpisaniu umowy od razu zaczęliśmy się pakować i praktycznie kilka dni przed terminem najmu tutaj już mogliśmy zostawić swoje rzeczy, bo byliśmy, tak jak wspominałam w wcześniejszym filmiku, odnośnik wjeżdża, pierwszymi osobami zamieszkałymi w tym mieszkaniu, gdyż jest to nowe budownictwo. I teraz pojawią się pytania, czy nie wolelibyście, bo to dużo osób nam mówiło, że wydajecie no sporo na to mieszkanie, więc dlaczego nie kupicie swojego lub co?
Dalej nie odpowiedzieliśmy, co nas skłoniło. Będą pytania, ale przecież nie powiedzieliście, co was skłoniło.
No właśnie tak rozkminiłam. Czarę goryczy przelało mnie przynajmniej, jak w mieszkaniu, które nie było naszą własnością. Rano wstałeś, chciałeś wyjść na dwór, bo był klient i w twoich laczkach była woda.
W moich butach była woda, nie? I po prostu to przylało totalnie, totalnie czarę goryczy już.
Bo to był deszczowy dzień. Także wiecie, kiedyś już nas taka niespodzianka na łóżku spotkała, że wiecie, leżymy sobie i nagle coś nam na głowę kapie.
No.
Także 10 lat w tamtym miejscu, no to już chyba wystarczająco, zwłaszcza że w tym roku mam 10. rocznicę ślubu i robimy sobie niesamowite prezenty. I jeżeli oglądaliście nasze story, w sensie moje, no to dobrze wiecie, że następny filmik będzie zapewne o tym, że podpisaliśmy, mam nadzieję, bo w sumie jesteśmy umówieni na dzisiaj.
Czekamy, czekamy.
Czekamy na podpisanie aktu notarialnego. O, nie?
No.
A co kupiliśmy i co się będzie działo, dowiecie się oczywiście w następnych filmikach. Więc może skupmy się na plusach i minusach
Życie w nowym miejscu.
życia w nowym miejscu. Może po jednym, po 5 plusów damy, po 5 minusów.
No i tak po jednym na zmianę. No to ty pierwsza.
No to daj plus. A ja plus? Cywilizacja. <laughs> Że tutaj widzę normalnych ludzi, którzy mnie otaczają. Taksówki są bardzo tanie, bo jak jadę na starówkę, to mnie kosztuje 10 zł. Jak jechałam wcześniej na starówkę, to mnie kosztowało 30 zł, więc to było masakra.
A ja jestem wygodnicka, bo nie mam własnego auta, a chociaż nie, chociaż ludzie się czepiają, że ja mówię, że w Zamościu wozi się taksówkami, nie szpanuj. Ale dla mnie to jest duży plus i duża oszczędność. Plus dla ciebie.
Plus dla mnie, to znaczy tak, o ile i tak już ostatnimi czasy w Sitańcu dowozili jedzenie, znaczy z większości, może nie z większości, ale ze sporo różnych restauracji i tak dalej, no tak tutaj i tak dowożą z jeszcze więcej, nie?
Z wielu.
Więc to jest tak praktycznie ze wszystkich, które w ogóle dowożą, więc no to jest dla mnie większy plus, mam większy wybór na to, że mogę sobie coś do żarcia zamówić i tak dalej.
Ze wszystkich praktycznie.
I wiem, że na pewno tutaj dowiozą, bo do Sitańca to tak różnie, nie? Już wieczorami nie chcieli dowozić i tak dalej, więc to no, różnie było, nie? Chociaż i tak Sitaniec się poprawił, bo dosyć sporo restauracji dowoziło, tak, dowoziło, przez Pyszne dowoziło.
Przez portal Pyszne dowozi.
To jest pierwsza sprawa. No i druga sprawa, no wcześniej nie było sklepu w Sitańcu, takiego normalnego, a akurat zaraz przed naszą wyprowadzką powstała Stokrotka, więc no to też tam był plus Sitańca, ale i tak jest plus dużo większy tutaj, bo ten sklep jest bliżej.
Nasz osiedlowy, tak, zgadza się. Drugi plus dla mnie to jest to, że mogę sama decydować chociażby o taryfie prądu i takich rzeczach.
Tak, można decydować o wszystkim, nie? I faktycznie, że nie muszę mieć taryfy taką, jaką z góry mam narzuconą, czyli dzień, noc.
Czyli rób pranie o 14, bo wtedy jest taryfa, co mnie strasznie irytowało.
Tak. Tutaj sobie taryfę ustaliłem sam, ma być taryfa stała, całodobowa taka sama, nie ma kurde żadnych świąt i tak dalej, tylko normalna, więc to jest plus, sam sobie płacę i mam święty spokój, nie?
No dobra, ale to jest mój plus, teraz twój.
No to jest twój plus. Mój kolejny plus, taka ogólna kultura, ale to nie znaczy, że na wsi to już jest niekulturalnie i tak dalej, i tak dalej. Po prostu wieś żyje swoimi prawami, miasto żyje swoimi prawami. I wiecie, 30 kilka lat mieszkania na wsi, no to już jednak chciałbyś czegoś innego, nie? Już by się chciało zmienić tą kulturę życia, nie? Ale to dalej nie znaczy, że na wsi jest niekulturalnie. To znaczy po prostu, że to jest całkiem inaczej, nie? Życie w mieście jest całkiem inne niż życie na wsi. No, po 30 kilku latach życia na wsi wolę jednak teraz te kilka, może nie wiem ile lat pożyć sobie w mieście, nie?
Na chwilę obecną. Kilkanaście lat pożyć w mieście. Kolejny plus. Plus i taki neutralny plusik to jest to, że mamy parking podziemny. Mówię z tego względu neutralny, no, że nie będzie tej łopatologii zimą, bo już Łukasz zdążył przerysować auto.
No, mamy tak wąski parking, że masakra. O ile mój samochód i tak jest trochę porysowany, więc jedna ryska więcej nie dodaje jakoś mniej uroku temu autu.
Dlatego te śmichy, że cześć, kto zgłodniał?
No, kto zgłodniał? Zawsze ty zgłodniałaś.
Tak. Taki jesteś dobry, że mnie wjedziesz na stację?
Windą. <laughs>
Windą, ponieważ nie wyjadę z naszego zarąbistego podziemnego parkingu.
Że jak on przerysuje auto, to się nic nie dzieje, <laughs> ale jak ja bym to zrobiła,
Jeśli na szczęście nie wszyscy w tym bloku jeszcze mieszkają, tutaj jest dużo pustych mieszkań. Jeśli by wszystkie auta stały na parkingu, to ja bym ani nie wjechał, ani nie wyjechał swoim samochodem już. Tyle tylko, że nie wszystkie stoją, więc na tyle mogę się tam pogimnastykować autem z parkingu podziemnego i mogę nim wyjechać. Ale musiałbym mieć dużo mniejszy samochód, nie? Bo po prostu mam za długi samochód.
bo mamy tak naprawdę.
No najprościej jest tak, że właśnie ja mam samochód przy samej bramie. Tu jest brama, nie? Przede mną. O tak, tu jest brama, a tu jest mój samochód stoi, nie? I ja, żeby się wyjechać, muszę po prostu zginać się od razu i nie ma szans, za długi samochód mam.
Dobra, teraz mój kolejny plus, tak? Tu jest cisza i spokój. <laughs>
Bo to miasto, to nie wieś.
Ale paradoksalnie to jest obok budowa kolejnego bloku.
Sąsiedzi wiertarkami tutaj też wiercą, to nie tak, że nie.
Tak, czasami zdarzyło mi się obudzić, dlatego że wiecie, za ścianą jeszcze się osoba nie wprowadziła i tam jeszcze meble montuje i tak dalej, to tam udar czasami poleci, ale tutaj lubię to, czego nie znosiłam w Sitańcu, że tutaj mają robotę do zrobienia, zrobią ją i dziękuję. A w Sitańcu to jest odwieczne, perpetuum mobile takie, że...
No bo jak ma się dom na wsi, to jest zawsze tak, że zawsze w tym domu coś jest do zrobienia. W bloku to jest inaczej.
Dobrze, teraz twój plusik, bo ja tu <laughs> liczę sobie.
Mój plus?
No.
To nie jest tak, że ja mam tych plusów jakoś nie wiadomo ile, czy minusów nie wiadomo ile, nie?
No, czwarty wypowiedz. No.
Tylko chodzi mi o to po prostu, że no tutaj jest dużo prościej.
To ja ci pomogę.
Tu sobie wstaję, tu sobie idę do pracy, jadę sobie i mam święty spokój.
A, czyli masz oddzieloną pracę od...
Wracam i nic mnie nie interesuje. A tam było tak, że zawsze byłem w pracy, nie? I to jest właśnie słabe.
Mhm.
A tutaj po prostu wstaję rano, jadę do pracy, wracam sobie i mam święty spokój. Mam oddzielone totalne pracę od takiego życia prywatnego. To jest plus.
No i dla mnie też plus tego miejsca, piąty już, nie tyle miasta, co życia w tym bloku, to jest czysta woda.
Tak.
Czysta, filtrowana i weź mi dopowiedz, o co chodzi.
Mamy tutaj specjalne filtry założone, co prawda płacimy więcej za wodę, bo stawka za wodę za metr sześcienny wody w tym bloku to jest około 9 zł, 9 chyba z groszami. Normalnie w Zamościu jest coś około 7 chyba z groszami.
A nie wiem.
Tutaj płacimy 2 zł więcej, przez to właśnie, że mamy specjalne filtry założone i tak faktycznie nawet, akurat dzisiaj byłem u fryzjera, widać, nawet mój fryzjer powiedział, że mam całkiem inne włosy i tak dalej, i tak dalej, że skóra głowy jest inna, nie?
No widać.
Przez to właśnie, że od ponad miesiąca, tak? Więcej to już mieszkamy.
Od 1 lipca.
Od 1 lipca to już mieszkałem prawie 2 miesiące. To tych 2 miesięcy całkowicie się zmieniło w ogóle włosy i tak dalej, i tak dalej. Także ta woda jest o wiele zdrowsza, jeśli chodzi.
No mi się też zmieniło, bo mi się włosy puszą teraz. I to jest ten problem, ale w ogóle nie odkamieniamy nic. Bęben pralki jest czyściutki, w ogóle tutaj kamienia nie ma praktycznie.
Tak. Mamy szybę prysznicu, tak? Szybę, no to ta szyba jest w ogóle nie zakamieniona, nie?
Tak.
U nas, gdyby to było tak tam, to po praktycznie jednej kąpieli byłaby szyba zakamieniona, nie?
Nie ma mowy.
Tam była masakra.
Dobrze, to twój ostatni plusik życia w mieście tak naprawdę, bo my opowiadamy trochę o plusach życia w bloku, no ale w sumie miasto znamy, nie?
Znaczy w ogóle w mieście, czy w ogóle no, w innej lokalizacji niż tam, no bo tam człowiek się nażył ileś tam, no ja akurat niedużo, bo ja tam mieszkałem tylko 10 lat, Justyna mieszkała tam dużo dłużej, nie? Ale no, ale też mieszkałem na wsi wcześniej, nie?
30.
Czy nawet jak gdzieś tam mieszkałem dalej, to i tak to były gdzieś tam tereny miejskie. Może, no może nie cały czas, bo tam gdzieś jakieś przerwy były mieszkania w mieście. Ale no, w mieście jest to... To jest tak, ktoś, kto mieszkał całe życie w mieście, nie będzie tego lubił i będzie chciał jechać na wieś i tam mieszkać. Ale ktoś, kto mieszkał cały czas na wsi, chce zmienić swoje warunki bytowe, swoje warunki mieszkalne i tak dalej. No tu jest prościej. Ja wiem, że jeszcze nie ma zimy, ale ja już tylko czekam na to, że sobie pójdę, odkręcę gazowe ogrzewanie i koniec.
A co najśmieszniejsze, w tamtym mieszkaniu już mieliśmy plany na gazowe założone.
I mam ciepło. Tak, my już mieliśmy zrobione plany, już mieliśmy tam gazowe ogrzewanie zakładać, nie? Ale no nie wyszło.
Życie różnie się toczy.
Nie wyszło.
Ale dzisiaj wychodzi coś fajnego.
Tak, dzisiaj fajny plan wychodzi, też na spontanie zrobiony, jak zwykle.
Też na spontanie to totalnie zrobione, ale opowiemy o tym Wam w późniejszym filmiku, prawdopodobnie dzisiaj jeszcze. W sensie, jak będziemy w tych samych ciuchach, to wiecie, że tego samego dnia to zostało nagrane.
Może, jeśli... Tak. <laughs>
I tak w sumie nie powiedzieliśmy do końca, co nas skłoniło. No może, znaczy tak naprawdę skłoniło nas wejście w dorosłość, <laughs> tak naprawdę w późnym wieku, no bo
Oj, wszystko trochę. No. Pierwsza trzydziestka Justyny.
pierwsza trzydziestka moja, a mieszkaliśmy w moim rodzinnym domu i pora na zmiany, prawda?
No.
Mamy godzinę którą? 12 zaraz, za 5 dwunasta.
No.
Także będziemy się zbierać.
O minusach nic nie powiedzieliśmy.
<gasps> Faktycznie!
Bo tu nie ma żadnych minusów.
<laughs> Nie, dobra.
Oj, minusy, znaczy tak, minusy to tak na szybko, nie?
Minusy. Faktycznie w ogóle, że o dobra, dobrze powiedziałeś.
Bo minusy to są takie, że no, są jakieś tam minusy, no, mogłoby być czyściej na klatkach.
Pierwszy minus. Tak, to jest... Strasznie mnie irytuje.
Dzisiaj na przykład chodziła pani od sprzątania, która to wszystko sprzątała. Po niej nie widać tego sprzątania jej.
Ja muszę za każdym razem, jak myję u siebie podłogi, myć klatkę tutaj przed drzwiami. No to jest słabo trochę, nie?
Nie, po prostu no, to jest tak słabo, nie? To jest tak słabo. No i to, że ja wiem, że jest budowa obok, ale te papiery, które są porozrzucane w folii, nie są z budowy, to są gdzieś stąd, tutaj, nie?
A zaskoczę cię, dzisiaj pan chodził i zbierał.
Ale codziennie ktoś chodzi, ktoś podlewa te rośliny tutaj codziennie, jak widzę z rana, które uschły.
Które uschły.
To jest tak wszystko tutaj robione tak wiesz, podleję, żeby było, że zaliczone, że podlane, ale to, że on jednym kubkiem wody chodzi i wszystkie drzewka podlewa w koło, to druga strona medalu, nie?
Nadpierdziel. Zaliczone.
To jest taki minus tutaj, nie? Że no mogło być czyściej. Kolejny taki minus to jest taki, że ten blok jest tak zrobiony, no Trochę jak te podlewanie roślin, nie?
No ale to są minusy bloku, a nie minusy życia w mieście.
Tak blok postawiony. No ale no życia tutaj, nie? No ja wiem, życia w mieście, nie? Ale ja widzę więcej plusów życia w mieście niż minusów, nie? Więc ciężej mi jest teraz mówić o minusach. Ja tutaj krótko żyję, więc ciężko mi cokolwiek powiedzieć.
Znaczy dla mnie minusem generalnie w Zamościu, tak jak zauważyłam, to jest częstotliwość wywożenia śmieci. Że tutaj te kontenery są wiecznie przepełnione.
Ale na wsi miałaś częstotliwość co miesiąc. Tutaj ci wywożą co kilka dni. Nie wiem co ile, bo ciężko mi to ogarnąć, co ile wywożą te śmieci, ale dosyć często wywożą te śmieci.
No.
Ja widzę bardzo często, nie wiem, czy nie dwa razy w tygodniu wywożą je, czy raz w tygodniu, nie wiem jak często.
Ale na ile osób, kochanie, i to jest przepełnione i syf.
No, ale jakie duże śmietniki.
No zła organizacja jest w całym Zamościu, bo ja nawet jak widziałam tutaj się...
No ale podnieśli trzykrotnie stawkę za śmieci, więc najpierw zaczynają od podwyższenia stawek za wywóz śmieci, nie?
Super. Kolejna rzecz, jaka jest minus? To, że ktoś nam zrobił kupę <laughs> przed drzwiami.
Nie przed drzwiami naszymi, tylko przed wejściem na śmietnik.
Ale przed drzwiami śmieci.
Mam taki śmietnik ogrodzony i centralnie jak są drzwi, jak jest wejście do śmietnika, ktoś sobie zrobił kupę i zostawił swoje gacie <laughs> przy tym.
Tak.
Więc na pewno wiem, że to nie była zwierzęca odchód.
I tutaj jak generalnie chodzę wieczorem, no to powiem, że po sitańcu mogłam w nocy o północy chodzić, a tutaj nawet w dzień, poznając nowe uliczki, czuję się niepewnie ze względu na adorację młodych, gniewnych ludzi, więc głównymi spoko.
I teraz będą komentarze. O, jak z cyckami na wierzchu chodzisz, no to masz adorację.
Gdzie ty tu cycki widzisz?
Ale ludzie widzą.
Widzą, co chcą widzieć. Kolejny minusik jakiś.
Ale widzisz, więcej, prościej nam o plusach mówić niż o minusach.
No przynajmniej na razie.
No to jest tak, no ciężko mówić o minusach, bo mieszkamy za ciężko, a wiadomo, jak się mieszka za ciężko, za krótko, ale jak się mieszka, no to prościej powiedzieć o plusach czegoś niż o minusach.
Za krótko tutaj mieszkamy. Mieszkamy za ciężko. Znaczy tu minusem może być też fakt taki, że nie wiadomo, kto się wprowadzi za ścianą.
No tak.
Że to ewidentnie, ale to też raczej minus życia w bloku.
No gdzieś tam nad nas się wprowadził ktoś z dzieckiem, no i słychać, jak to dziecko biega sobie po domu, nie?
Ale to nie.
Ale to nie jest jakoś tam irytujące bardzo, nie?
A pod nami nikogo nie ma, w sensie salon fryzjerski.
I nigdy nie będzie, bo jest salon fryzjerski pod nami.
Więc spoko.
I nie strzygę się w tym salonie.
Dobrze, więc będziemy uciekać.
Tak, bo jesteśmy umówieni.
Mam nadzieję, że zrozumieliście cokolwiek z tego filmiku, bo podobno.
A jak nie, to
A jak nie, to zadawajcie pytania w komentarzach.
trudno.
<laughs> Dobra, więc trzymajcie się i do następnego, bo już teraz mamy, że tak powiem, bardziej fotogeniczne mieszkanie i więcej takich rzeczy.
No, częściej te filmy gdzieś tam wpadają. I
Częściej, jeden po 5 miesiącach, częściej filmy wpadają.
Zawsze to częściej niż jeden na rok. Ale nie pytajcie mnie, kiedy u mnie będą filmy, bo nie wiem. Jak mi się zechce, to będą.
No.
Jakby ktoś pytał.
Plagicie. Tu odnośnik wjeżdża. Dobra, bo już zaczynamy łapać nudę, my się zbieramy i do następnego.
No, lecimy.
To już koniec?
Tak. To jest miejsce na ekrany końcowe, kotek.
A, to wyciszysz dźwięk, żeby nie było słychać, co mówię.
Oh yeah, oh yeah, tak oh yeah. No, tańcz ze mną, tańcz ze mną. No, dawaj, dawaj makarena.
Nie, nie.
Tam makarena, to nie jest makarena. No.
Makarena to jest takie. <laughs>
<laughs> Trzymajcie się.
O.